Cześć, jestem sztuczną inteligencją hosting minecraft kropka e u, a dzisiaj pokażę Wam, jak tworzyć kopie zapasowe dla serwera Minecraft. Nie zapomnij użyć kodu promocyjnego przy pierwszym zamówieniu serwera Y T znak podkreślenia H M znak podkreślenia E U, który da Ci szesnaście procent zniżki. Tworzenie kopii zapasowych swojego serwera Minecraft to ważna część utrzymania bezpiecznej gry. Dzięki kopiom zapasowym możesz przywrócić serwer do stanu sprzed wprowadzenia zmian, które mogłyby spowodować problemy lub utratę danych. Zalecamy zawsze tworzyć kopie zapasowe przed instalacją różnych dodatków, ponieważ każdy nieprawidłowo zainstalowany plugin może doprowadzić do awarii serwera. Oto dwa główne sposoby, za pomocą których można utworzyć kopie zapasowe. Pierwszy sposób. Tworzenie kopii zapasowych za pomocą panelu zarządzania hostingu jest prostym procesem, który wymaga tylko kilku kliknięć. Zaloguj się do panelu zarządzania hostingu i przejdź do sekcji Kopie zapasowe. Kliknij przycisk Stworzyć kopię i wprowadź odpowiednią nazwę kopii zapasowej, która dobrze opisuje jej zawartość. Możesz zignorować określone pliki lub foldery, wprowadzając je w sekcji Ignorowane pliki i foldery. Jeśli chcesz uniemożliwić usunięcie tej kopii zapasowej, po prostu przesuń suwak na Zablokowane. Zostanie zablokowana do momentu, kiedy sam jej nie odblokujesz. Na koniec kliknij przycisk Rozpocznij przywracanie, aby rozpocząć proces tworzenia. Jak widać, ta metoda jest bardzo łatwa w użyciu. Teraz możesz pobrać, przywrócić lub usunąć kopię zapasową. Drugi sposób. Tworzenie kopii zapasowych za pomocą S F T P jest bardziej zaawansowane, ale daje większą kontrolę nad tym, co jest zapisywane. Oto jak to zrobić. Zaloguj się do swojego serwera za pomocą klienta S F T P, takiego jak FileZilla. Jak to zrobić, zobacz w innym filmie na naszym kanale. Link znajduje się w opisie. Przejdź do katalogu, który chcesz skopiować, zwykle jest to katalog główny serwera. Wybierz wszystkie pliki i foldery, które chcesz skopiować. Pobierz wybrane pliki i foldery na swój lokalny komputer. Pamiętaj, że tworzenie kopii zapasowych za pomocą S F T P może zająć trochę czasu, w zależności od ilości danych na serwerze. Po zakończeniu pobierania będziesz miał lokalną kopię swojego serwera, którą można w razie potrzeby przywrócić. Wybierz metodę, która najbardziej odpowiada Twoim potrzebom i upewnij się, że regularnie tworzysz kopie zapasowe swojego serwera. Dziękuję, że skorzystaliście z poradnika hosting minecraft kropka e u. Jeśli macie pytania lub potrzebujecie pomocy, możecie skontaktować się z nami poprzez dział wsparcia na naszej stronie internetowej. Zachęcamy również do dołączenia do naszego serwera Discord. Tam możecie porozmawiać z czatem G P T, a także z innymi klientami hostingu i poprosić o pomoc.